Kochani, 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 znam już kolejną uczestniczkę 17. edycji Tańca z Gwiazdami. Jest nią Maja Bohosiewicz, aktorka, influencerka oraz bizneswoman. Maję chyba w ostatnim czasie możecie najbardziej znać z prowadzenia programu na Netflixie Love Never Lies, który cieszy się naprawdę rewelacyjną popularnością. A Maja, myślę, jest w swojej roli naprawdę niezastąpiona i jako właśnie prowadzącą Love Never Lies bardzo, bardzo, bardzo ją lubię. Bardzo się cieszę, że Maja będzie w tej edycji. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że zdecyduje się na dołączenie do programu. Widziałam jej wywiady i widziałam ją, że była w tamtej edycji na widowni wspierać Adę i Alberta, bo jest koleżanką narzeczonej Alberta. No więc to jest fajnie, że gdzieś tam zdecydowała się na ten program. Myślę, że może być jedną z bardziej interesujących uczestniczek tej edycji i ja uważam, że Mai warto się przyglądać, bo może jeszcze nas nieraz zaskoczyć i pokazać w programie naprawdę fajne rzeczy. Jestem ciekawa, kto będzie jej partnerem. Jeśli odsłonią się już wszyscy, że tak powiem, odsłonią się wszyscy tancerze i uczestnicy, to sobie zrobimy taki odcinek, że będziemy parować jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnym, kto z kim, kto ja uważam, że najlepiej z kim. Ja nie wiem, z kim Maja mogłaby wystąpić. Myślę, że by znalazło się paru takich tancerzy, z którymi bym ją zobaczyła, ale zobaczymy, kto będzie w tej edycji i zobaczymy. Maja jest uczestniczką 17. edycji, drugą ujawnioną uczestniczką i czekamy na resztę ogłoszeń od Polsatu.